Cześć wszystkim, niedziela, godzina 12, na ekrany wjeżdża dawno nieemitowana seria Hit czy Kit. Wyobraźcie sobie, gdy w latach 80. IBM, Bill Gates i wszyscy tworzyli podwaliny pod dzisiejszego Windowsa, wszystkie jakieś komputery typu Atari i inne, pisali BIOSy, a potem tworzyli Windowsy, setki godzin pracy. Gdyby oni się dowiedzieli, że kilka dekad później chińscy naukowcy gdzieś głęboko w Chinach, w porozumieniu z tajwańskimi i wietnamskimi sojusznikami, stworzą coś takiego jak powerbox, który za jedyne 80 zł potrafi bezinwazyjnie zwiększyć moc w naszym samochodzie o 25%, moment obrotowy o 25%, to chyba by rzucili tą całą robotę i nie zajmowali się tym. Zatem tematem dzisiejszego odcinka będą tanie boksy, które można kupić w internecie za 80, 70, 180 zł, a już absolutnym hitem będzie, zapraszam do biurka, boks do wolno ssącej benzyny, a dokładnie do mojego nowo nabytego od Sławka Mondeo. O, widzicie? Ford Mondeo. Kosztujący aż 180 zł, dający do 25% mocy. Nie znajdziemy tutaj ukrytej turbosprężarki, nie znajdziemy tutaj jakichś wielkich wtrysków. Znajdziemy pudło mocy. To jest mój dzisiejszy faworyt. Zobaczcie jeszcze te złącza. To naprawdę jest szczyt technologii i myślę, że powinni uczyć się w NASA. Więc weźmy te kilka boksów, bo mamy jeszcze, poza jedną firmą, mamy jeszcze inną firmę. Wziąłem to, co jest najbardziej popularne i sprzedawane na Allegro. Więc mamy to, mamy to, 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 czyli 4 boksy, dwa samochody. Będzie na pewno Passat, będzie w dieslu i będzie 130-konny i będzie na pompowtryskach i będzie Mondeo. I po prostu jestem ciekaw, bo kiedyś zapoczątkowałem tą serię odcinkiem właśnie takim małym boksem. Stasiu, wrzuć tutaj taki urywek, jak ja tego boksa niszczę. Dobra, chodźcie jeszcze rozbierzemy to i zobaczymy, co jest w środku. I upłynęło już 4 lata i myślę, że warto byłoby sprawdzić takie rzeczy, a potem ze Sławkiem na hamowni porozmawiać, jak to działa, czy to jest na pewno bezpieczne, no i powiedzieć, czy to jest hit, czy to jest kit, bo dla mnie absolutny hit to będzie wzrost mocy w moim Mondeo. Po prostu mam nadzieję, że z tych 90 koni, jeżeli wzrost ma być do 25%, to tak łysa matematyka mówi, że 10% to jest 0,9 konia, czyli jakieś 2 konie z hakiem. Cholera, tak dobrze liczę? Nie, co, jakie 0,9? 9 koni i 9 koni to jest 18 koni.
Ponad 100 koni będzie w Mondeo. No dobra, zatem Stasiu, zrób prezentację tych dwóch samochodów, które zabieramy na hamowni i widzimy się u Sławka na hamowni w Dynosecie. Jesteśmy w Dynosecie. Uwaga, wszyscy tunerzy w Polsce. To jest wasz czas. Po tym odcinku możecie pakować się i robić pizzę, bo Pro Racing Tuning Chip pozbawi was pracy. Stasiu, zobaczymy, co na to Sławek. Dzień dobry, Sławku! Przyszedłem ci oznajmić, że możesz się przebranżowić.
Siema.
Patrzaj, 80 zł.
Niesamowite.
80 zł. A to do wolno ssącej benzyny za 180 zł. I żeby tego było mało, mamy jeszcze jakąś inną firmę. To też kosztowało 90 zł. Więc teraz, jeżeli się okaże, że to jest wszystko prawda, to wszyscy muszą pakować mandżur, zwijać interes.
Stracimy pracę.
A tak naprawdę przechodząc, Sławku, do meritum, chcemy sprawdzić, ile co daje, a potem merytorycznie powiedzieć, jeżeli coś daje, to na jakiej zasadzie i czy jest to bezpieczne, bo to jest dość ważne.
Oczywiście.
Tutaj mówiłeś pewnie, że tu oszukujemy w tej benzynie jakoś,
Prawdopodobnie tu jest oszukiwany czujnik temperatury powietrza zasysanego.
ale ja to liczyłem w firmie, zanim wjechałem do ciebie, to wiesz, że po podpięciu on powinien mieć z tych 90 ze 105, nie?
Aha. Sprawdzimy, sprawdzimy.
Jesteśmy ciekawi, więc bez zbędnego gadania obstawiajcie wyniki. Ja zaraz dokładnie tutaj, Stachu, jeszcze muszę spojrzeć, ale to było, mówię wam, gdzieś 79, 80 zł, 89 zł. Wiem, że ten był najdroższy, co Sławek teraz rozpina. To po prostu za to...
Tak. No wygląd jest super.
Nie no, zaufałbyś. A instrukcja obsługi?
Tak.
Kurde, ja ci coś przeczytam, nie?
Etui, proszę.
Tak. I to jest full legal, nie? Gdzieś w instrukcji obsługi było regulamin, drogi kliencie. O, widziałeś, bo do jakich auto się zapina?
No proszę. Oczywiście.
Dodge, Volkswagen. Tylko teraz jest gdzieś instrukcja obsługi, w której mówią, że jeżeli to podepniesz i wyskoczy ci check engine, to musisz kręcić dwa obroty, znajdziemy to w lewo.
Tak. Dobrze.
To wiesz co, może zacznijmy od instrukcji, znajdę instrukcję i wrócimy zaraz do kamery. Wyobrażasz sobie skomplikowanie tego urządzenia? Zobacz. Otrzymują Państwo urządzenie zaprogramowane do swojego samochodu, czyli to jest do Mondeo 1, 1.6, 90 koni. Tak też jak kupowałem, wysłałem Panu informację. Silnik musi I teraz tak, boksa należy regulować po podłączeniu, po zamontowaniu urządzenia należy przejechać około 100 km. Powiedz mi, co się będzie uczyć, to czy sterownik?
<laughs> Wydaje mi się, że to jest pod kątem tego, by silnik się dobrze nagrzał, bo jakoś specjalnie nie widzę potrzeby kalibrowania tego przez 100 km jazdy.
W 96 roku.
Oczywiście, broń Boże. To będzie tylko i wyłącznie zmieniało pewnie potencjał czujnika, bo to ma wyjście tylko dwukabelkowe, tak? Czyli dwa kable są.
Dokładnie.
Podłączamy w miejsce czujnika temperatury i będzie oszukana dawka na zasadzie pomiaru innej gęstości powietrza, na zasadzie temperatury.
Przejdźmy do hitu. Silnik musi co najmniej raz się nagrzać, ty co powiedziałeś, oraz ostygnąć, żeby EQ w samochodzie w pełni odczytało parametry. Te parametry, te setki tysięcy danych, nie przez te dwa przewody, które zmienia chipbox. Najczęściej nie ma problemu dokonywania dodatkowej regulacji urządzenia. I teraz na desce rozdzielczej pojawi się kontrolka od świec żarowych. Miało być przecież do benzyny. A, nie, dobra, jest jeszcze kontrolka check engine.
Tak, tak.
Silnik pracuje nierówno lub przechodzi w tryb awaryjny. Regulacji dokonujemy na wyłączonym silniku. Chodź, Stasiu, pokażemy te śrubki tutaj.
Tak, jest.
Tutaj macie śrubki. O, tu jest taka śrubka. Regulacji dokonujemy na wyłączonym silniku. Należy przekręcić wskazaną na rysunku śrubkę regulacyjną o 4 obroty w prawą stronę. Następnie włączyć silnik, sprawdzić jego pracę. Czynność powtarzamy do momentu ustąpienia niepożądanych objawów. Ale jeżeli po 100 kilometrach chcemy zwiększyć naszą moc, dać jeszcze, dopierdzielić tego kutanga, to robimy 2 obroty w lewą stronę. Więc co, chyba pierw w ogóle od benzyny zaczniemy.
Tak, zaczniemy od razu.
To jest tak wesołe, że zacznijmy od benzyny, weźmy ją na rolki. Pamiętacie, ile miała koni? 92?
No, sprawdzimy, żeby nie strzelać.
Dobra, sprawdzimy, żeby było rzetelnie.
Mhm.
Coś nie zadziałało, Sławku.
Nie zadziałało, obcięło nam dwa konie. Niecałe, ale jednak. I troszeczkę podniosło moment, ale to są kosmetyczne rzeczy.
Ale wiesz dlaczego?
Zaraz
Bo jeszcze trzeba dowalić 2 obroty w lewą stronę teraz.
kręcimy, spoko.
Kręcimy. No i wtedy było cieplej, teraz jest zimniej. A nie, wtedy było zimniej.
Nie, odwrotnie, teraz jest cieplej. Aha.
A, to dlatego. To dlatego na pewno, ale nawet...
A tu jest korekta jeszcze, tak więc to do normy ściąga.
Dobra, wiecie co, nie liczmy procentów. Kręćmy ile się da, ale bez check engine jest, więc o ile mi się Mondeo nie rozpadnie, bo tam jeszcze przegub wewnętrzny, ale powinno być dobrze.
Dobra.
Ja obstawiam, że przyjdą te konie w końcu, więc lecimy 2 obroty w lewo, a jak trzeba, to jeszcze potem znowu 2 obroty i tak będę długo skręcał, aż chociaż 5% dostanę.
Kolejny pomiar.
Po dwóch obrotach mamy 93 konie, czyli prawie, prawie koń.
Mamy. Tak?
Ale moment obrotowy nam jest lepszy już.
Tak.
To ile, Sławek, obrotów teraz? No już od razu 4.
Teraz 4, tak.
4. A na końcu wkręcimy to do końca. No to co? 6 obrotów łącznie.
6 obrotów.
Jesteśmy prawie że z serią, jeżeli chodzi o moc, która była wcześniej bez kata.
A moment mamy troszeczkę lepszy.
A mamy 1 Nm. Powiem Ci, za 189 zł dobra impreza.
Tak jest.
No, myślę, że filtr...
Dobrze wydane pieniądze.
Tak, filtr stożkowy myślę, że dałby tutaj co najmniej z 6-7 koni, bo to już sprawdzałem kiedyś na hamowni.
Tak.
No ale dobrze, w takim razie, żeby być pewnym, dokręćmy tą śrubkę do końca.
Kręcimy do maksa.
Jak ja lubię dobrze wydać prawie nie no, 200, ponad 200 zł, bo z przesyłką przecież. Jesteś dumny ze mnie?
Bardzo.
<laughs> Dowalenie śruby do końca spowodowało obcięcie mocy.
Znaczy dokładnie wykręciliśmy dodatkowe 10 obrotów, czyli 16 w sumie.
No. Tak, ale jak mieliśmy pierwsze dwa, to było tak se.
Tak.
Jak zrobiliśmy jeszcze 4, 6 obrotów.
6. 6 było ok.
6 obrotów dało nam prawie ten sam wynik co seria.
No troszeczkę lepszy moment, ale nic poza tym.
Wiesz co, unboxować te rzeczy będziemy później, zatem chciałbym wiedzieć, gdzie jest te do 25%, bo słowo do jest genialne, bo daje ci od 0,5%, od 0 do 25, czyli mamy 0, czyli producent nie kłamał, że do 25%.
Tak. 0.
W utopijnym świecie nie miałoby to prawa działać, bo oszukujemy przepływkę, dajemy więcej paliwa, czy...
No zgadza się. Znaczy to konkretnie wygląda na oszukaniu temperatury powietrza zasysanego, tak? IAT jest oszukane i tym samym przy innej gęstości powietrza, czyli temperaturze, inna dawka paliwa jest dobierana przez sterownik silnika.
Dobra, dajmy Passata, bo ja wiem, że tam wyniki mogą być dobre, bo dobre, ale jaka ich konsekwencja, to sobie omówimy też. Na pewno będzie dymić pewnie w pewnym momencie, nie?
No zobaczymy, zobaczymy. Tam, no nie...
Też jest regulacja na tych urządzeniach.
Będziemy regulowali. <laughs>
<laughs> No to wjeżdżamy. Dobra, pastuszek zapięty, Sławku, 130 kuni i to takich niemieckich, solidnych.
Pierwszy idzie najtańszy chipbox za 79 zł bez przesyłki, tak, jest piękny. Oczywiście standardowa śpiewka, czyli do 25% mocy koni i do 25% momentu, ale tu jeszcze jest coś, czego nie sprawdzimy dziś, Save the Fuel.
Momentu. Tak.
Ja myślę, że jak to zadziała, to zmostkujemy 4 takie i puścimy Łukasza wyleci w kosmos, nie? No co, to się podłącza gdzie?
To się podłącza bezpośrednio pod czujnik temperatury paliwa, czyli bardzo, bardzo dobry dostęp.
Okej.
Pod maską zobaczycie za chwilę, jak to wygląda.
I on nie ma regulacji.
Nie ma regulacji, to jest plug and play po prostu.
No i tak jest na pudełku, plug and play. Plug jak w play.
<laughs>
Czy jakoś tak. Dobra, Sławku, ja nie obstawiam tym razem po ostatnim nic. Ile to może... Dobra, to ty powiedz, ile da koni.
No daje jakieś 15-17% przyrostu. Myślę, że w pewnym punkcie, bo będzie to nieliniowe, ale jednak gdzieś tam się to pojawi.
Dobra, to sprawdźmy to.
Dobra.
No to co, Sławku?
Tak, przestrzeliłem, przeceniłem boksa.
Przestrzeliłeś.
Niestety.
Ale producent ci powie, że to przez seria nie ma 140.
Albo stety. <laughs> No ale tak czy inaczej, przyrost by był analogiczny, tak? Do serii, dlatego.
Tak, Łukasz włożył sobie większe pompowtryski, tylko stąd jest, znaczy końcówki pompowtrysków. Czyli mamy przyrost, ale 20 Nm i 25 Nm i paru koni, ale moment tu jest bardzo ważny.
25.
Tu mamy kolejnego zawodnika za 108 zł. Doceń to, Łukasz. Tylko Sławku, to jest śrubka mocy.
Tak, będziemy regulowali.
Uhu. Dobra, no to w tym momencie ja obstawiam, że będzie ze 155 koni. Jak damy na full ogień.
Ja się ostatnio pomyliłem, nie obstawiam.
Dobra. No to co, Sławciu? Możesz zwijać biznes. 11 kuni, 30 newtonometrów.
No tak. Ale kosztem dymu.
Kosztem dymu. Co za tym idzie? A to też powiemy w podsumowaniu, bo to nie ma sensu na razie spoilerować. Więc Łukasz, doceń to, bo teraz daję Ci już ekskluzywny sprzęt. Ten miał możliwość regulacji.
Ten chyba też ma, zdaje się.
I ten ma tutaj taką, yeah, można dowalić.
Tak, jest rezystor.
Zobacz, Stasiu. Jest max i low.
On był droższy?
Ten oddychę droższy od tego.
Aha.
Czyli ten kosztował 119 zł. Ja tam mam no, taki groszowy, mogę się pomylić, ale najtańszy to był ten pierwszy.
Tak.
To ja obstawiam, że ten, jeżeli 142 konie mamy w serii, to ten box da nam bez kręcenia, no co najmniej 10 koni, z kręceniem da nam 12, tak, tutaj 11. Czyń powinność tunera, bo już musisz przechodzić na emeryturę zaraz i wszyscy...
Idziemy tuningować.
Tak, idziemy tuningować. Ty, a wiesz co, ja ostatnio w ogóle jechałem do ciebie i sobie myślę, dobra, no teraz mamy 2020 czy 2020, 2020. Co będzie za 50 lat? Wyobrażasz sobie, że będziesz mógł z aplikacji Androida na przykład robić apkę w swoim elektrycznym samochodzie i wiesz, więcej sztrumu, mniej kilometrów?
Oczywiście, oczywiście, jasna sprawa.
To się będzie działo, to Chińczycy.
Może nawet poziom będzie wyższy, którego jeszcze nie znamy.
A, widzisz. Dobra, zaczynajmy, obstawiajcie, lecimy. 28 Nm.
Kolejny boks.
Troszkę dymu, 10 koni. No naprawdę szacunek za te 120 zł. Spowodować... Przejdźmy do podsumowania, bo w podsumowaniu musimy sobie opowiedzieć o paru rzeczach, a po podsumowaniu otworzymy to i wtedy dopiero się pożegnamy. Co ty na to?
Tak jest.
Dobrze, to chodźcie, podsumujmy.
Jak, Michu? Jak to jest to 80 zł? Dobrze wydane.
No, wierzę, wiesz.
Ale ładnie wygląda. Przede wszystkim ładnie wygląda.
Ładnie wygląda i za sam, nie, <laughs> to jest straszne. Dobra, no wiedziałem, że tak będzie. Liczyłem w duchu, że oszustwo temperatury, czegokolwiek spowoduje minimalny wzrost. Minimalny wzrost, ale nie w granicach, to wręcz było słabsze niż seria.
Kosmetyczny, dosłownie w granicach błędu hamowni, chociaż coś tam było, tak? Jakieś delikatne.
Znaczy inaczej, to wszystko było w granicach, jakbyśmy się uparli błędu hamowni.
A czy mówimy o benzynie, nie?
Tak, o benzynie, bo ja pierdzielę, no.
Bo...
No, dobra.
No.
No, przejdźmy do diesli, bo to jest ciekawsza sytuacja.
Tak, tak.
Weźmy ten najtańszy, to był ten.
Najtańszy to był ten.
Dobrze zainwestowane 79 zł, dlatego że tutaj przyrost był niewielki.
20 kilka newtonów zdaje się i około 10 koni, tak?
I parę koni.
Jakoś tak.
Tak, to znaczy nie, mniej niż 10 koni to było.
No.
I tu nie mieliśmy możliwości regulacji. To urządzenie co nam oszukiwało?
Pomiar temperatury paliwa w systemie odczytu. Tak więc
Czyli generalnie jest informacja, że fizycznie po prostu silnik lał więcej paliwa.
tak, można to tak ująć.
No najprościej, nie? Bo jakbyśmy się w mapy zagłębili, to by tak było. Więc spoko.
Kolejny.
Tak, tu mamy ekskluzywnego Chińczyka za 108 zł z możliwością regulacji. Jak dowaliłeś koksu na maksa, to z tyłu był czarny dym, no i generalnie newtonometrów 30, koni ponad 10, więc no nie mówmy, że 30 newtonometrów to jest nic.
Czarno.
A tutaj mamy ekskluzywny produkt, tak, ekskluzywny nie powiemy z Chin, bo jest napisane Made in Europe, EU, więc
Ekskluzywną. Takie samo? Nie.
O, prawie! <laughs>
No dobra, nie, tutaj nie jesteśmy od tego, żeby to rozsądzać. Porównamy zawartości zaraz. Natomiast tu też ten ekskluzywny produkt dał nam 10 koni, 30 Nm, czyli reasumując powiedzenie, że do 25% mocy i do 25% momentu obrotowego, to jeżeli 10% z 300 Nm jest to 30, to te oba dały nam po 10%, więc to nie jest tak źle.
To się zgadza.
Jeżeli chodzi o moc, to nie mamy już 10%, ale mamy gdzieś 5%, czyli fajnie by było, jakby było pisane 5% mocy i na przykład ileś tam, bo chłopaki, no sprzedajecie takie rzeczy, to chyba można wziąć na rolki auto jedno i sprawdzić mniej więcej, nie?
Jest mniej. Można.
Natomiast powiedzmy sobie, Sławku, o tym, co powiedziałeś. Co jest niebezpieczne przy takich urządzeniach, kiedy odkręcimy je na full? No bo lubimy, chcemy mieć dużo dymu. Co jest niebezpieczne?
Wzrasta temperatura EGT, wleje się paliwa dosyć sporo, więcej niż powinno. Właśnie stąd się bierze moc, bo tylko ten parametr jest zmieniany. Narażamy cały układ wydechowy, no przede wszystkim turbosprężarkę na wysoką temperaturę, no i wiadomo, jeżeli tam jest wysoko, no to szybciej to się zużywa, o dużo szybciej.
Szybsze zużycie silnika, bo tuning, jeżeli chodzi o chiptuning, polega na tym, że Sławek, robiąc mapę w waszym samochodzie, nie podkręca nic śrubokrętem, tylko rusza kilka, kilkanaście sekcji danej mapy, w których reguluje się różne sekcje powietrza, czasy otwarcia.
Zależności muszą być zachowane, oczywiście.
Tak, trzeba dać więcej powietrza, paliwa, to wszystko trzeba popodlewać i to ma wtedy ręce i nogi. Jeżeli dajemy tak dużą ilość paliwa, pomyślcie sobie, co na to ciepła strona turbo. Mówi, lubię to. Albo co na to tłoki w delikatniejszych silnikach. Co mówią? Lubię to. No i przegląd techniczny oczywiście, co na to mówi teraz, kiedy jest przejrzystość.
No.
No właśnie, ja wiem, że ty się palisz, żeby to otworzyć, nie?
No jasne. Za chwileczkę otwieramy.
Dobrze, to zacznę od taniego Chińczyka, bo je ciężko jest otworzyć. A, dobra.
Aż tak? Nie, już poszło.
O, najlepiej.
Jest.
Dobra, chodźcie do biurka i zrobimy to przy biurku.
Więc po otwarciu ukazuje nam się zaawansowany druk elektroniczny.
Aha.
No na tym druku niestety jest tylko jeden rezystor regulowany. I to wszystko.
Aha. No to dobrze, to jeżeli tak jest, to weźmy jego droższego brata o 10 zł, otwórzmy.
Dobrze.
Dobra.
Mamy.
Wystarczy trochę presji dać.
I tutaj wygląda to identycznie.
No nie, nie.
Jest tylko jeden rezystor. A czy...
O!
No.
Czekaj, płytka się nazywa Chip Race. Weźmy tą, wyjmijmy może.
Tak, dobrze.
Chip Race. Boże, know-how zdradziłem wszystkich na świecie.
Dobra.
Zobacz, Stasiu, tu jest napisane Cheap Race. Cheap, czyli tanie ściganie. Tak? A nie, chodzi o chipsa. Albo o tanie ściganie.
Dobra.
Aż ten brak delikatności.
No niestety, w tym przypadku.
No i już Łukasz nie pojeździ.
Proszę. I wygląda to identycznie. Jest tylko jeden rezystor regulacyjny i płytka.
A firma?
W płytkę mamy chip PD, tak?
Chip PD.
Czyli do układów pompowtrysku i nic więcej. Nie mamy nazwy, ktoś się po prostu nie chciał afiszować.
Mhm.
Proszę bardzo.
No to made in UA, UE.
Tak.
Dobra, otworzymy sobie to. Oho.
Na pewno jest wytrzymalszy.
Jest tak, ciężej się do niego dostać, a to pewnie przez tą plombę. W razie reklamacji, wiesz, że nie działa, to plomba była zerwana i tyle pan widział.
Tak chyba dobrze było, wiesz? Zobaczymy.
O, no to się też nie uda, no.
I tutaj jest identyczna sprawa, tylko po prostu zadbano o
Większą ilość kleju.
to, tak, większą ilość kleju to raz i dwa, żeby taka postronna osoba jak my, powiedzmy postronna, nie zdołała zauważyć, że tam też jest tylko rezystor, nic więcej. No tutaj będzie ciężko zauważyć, co jest, ale może, czekaj, ta masa nam nie pozwoli na odkrycie, co jest wewnątrz, ale mamy prawie 100% pewności, że to samo, co w poprzednich.
Tutaj, Sławku, zobacz, tu w tym miejscu, to biała kosteczka taka. Coś tu jeszcze było.
Znaczy, wydaje mi się, że tam nie ma możliwości wstawienia czegoś innego.
O, tu. Widzisz?
To jest rezystor.
Rezystor.
Tak.
A, czyli rezystor, rezystor, rezystor.
Tak.
Tylko tymi można kręcić, a tym nie.
To była stała wartość, taka powiedzmy optymalna.
Ile pieniążków, żebyśmy to zbudowali? 2 złote?
Mniej.
Mniej, okej. Ale tu, za samo to, zobacz ile pieniędzy, ten wygląd w ogóle, ten profesjonalizm. Moje najlepiej zainwestowane pieniądze w życiu. Czekam się, ręce trzęsą z nerwów, tyle pieniędzy zbankrutowałem. Kto mi teraz za to odda?
Tak, to jest proracing.
Pro Racing.
Jest rezystor jak w każdym.
Aha.
Tylko że tu jeszcze mamy jakiś układ, którego ciężko zidentyfikować, bo jest to jakiś, no wiadomo, druk SMD, montaż powierzchniowy i jest kilka układów i kilka elementów. Trudno powiedzieć, jakie pełnią zadanie przy systemie, który praktycznie tylko zmienia rezystancję czujnika.
Uciekam na podsumowanie do siebie. Jeżeli ktoś chciałby normalny chiptuning, czyli mapę albo cokolwiek, będzie reklama za 3, 2, 1. Marzysz, aby w swoim Passacie zwiększyć moc o 30%? Marzysz, aby miał mniejsze spalanie? To dzwoń do Sławka. Link masz w opisie. Dla widzów M4K zniżki. Widzimy się w studio. Dzięki, Sławku.
Zatem, kochani, w podsumowaniu należy powiedzieć, jeżeli w dzisiejszych czasach tuningi prostych samochodów, takich jak 1.9 TDI, czy w ogóle samochodów turbodoładowanych w dieslu, mówimy tutaj o latach 90., 2000 w górę, kosztują w niektórych firmach kilkaset złotych, jest to zrobione profesjonalnie, to dlaczego mamy wydawać 100 parę złotych za coś, co jeżeli da nam rzeczywiście te 10 koni i 30 Nm, w krótkim czasie uwali nam turbosprężarkę? No właśnie, to już wy musicie zdecydować. Moim zdaniem, tylko osobistym i prywatnym, jest to gra nie warta świeczki. Jeżeli chodzi o silniki benzynowe wolnossące, dobrze wiecie, że żeby stuningować, a jeżeli nie wiecie, to już Wam mówię, silnik wolnossący benzynowy należy położyć bardzo duże pieniądze. Bardzo często trzeba wymieniać wałki, bardzo często trzeba bawić się mapą, robić doloty, wydechy, doprężania i tak dalej. I wychodzi nam kilka tysięcy złotych, żeby ugrać, ale to w dobrych silnikach typu, nie wiem, Honda B16, cała seria, nie wiem, 40 koni, tak? Więc zastanówcie się na drugi raz, a najbardziej proszę zastanówcie się nad tym, co już kiedyś testowałem, czyli takie OBD wpinane w nasze, znaczy kostka wpinana w OBD, o tak powiem, bo to może być niebezpieczne. Wbrew pozorom takie urządzenie może nam coś szczytać, a na pewno nam nic nie da i o tym był już odcinek, a wiem, że jest bardzo kupowany, bo widziałem to na aukcjach na Allegro, więc podobał Wam się hit czy kit, otworzył tym niedowiarkom troszeczkę oczków, kciuk w górę, udostępniajcie, niech się niesie. A Wam życzę miłej niedzieli, dziś niestety bez okazji, ale w następną niedzielę będą okazje, więc do zobaczenia. Dziękuję Stasiu za montaż, dziękuję Sławku za hamownię, dziękuję sobie Łysy, że żeś wydał znowu kilkaset złotych za... Au, wiedziałem, że tak będzie. No właśnie, muszę się uderzyłem w rękę na koniec. Nie dość, że straciłem 180 zł na tym benzynowym, bo ta reszta to jeszcze bym przeżył, ale te 180 zł. Najgorzej. A najgorzej, że mam w biurze jeszcze klucze pokupowane. Małe grzechotki, duże grzechotki, płaskie klucze i jadę do specjalnego laboratorium połamać to wszystko, zobaczyć, przy jakich newtonometrach pękają zębatki w nich. Trzymajcie się, naprawdę jesteście zarąbiści. Cześć! Jak wyślę na gwarancji, to myślę, że powiedzą, że coś źle podłączyliśmy.
<laughs> Szczególnie po tym tutaj.
A, no to nie, tego to nie, ale to bym chciał wysłać, chociaż wiesz, stówkę odzyskać. Czy wyobrażacie sobie w 1980, lata 80. najgorzej? <laughs> Siemaneczko, cześć, dzień. <clears throat> Potrójne przywitanie jest do dupy, tak powiedzieliście, więc nie będę się potrójnie witał.